Legiony to żołnierska nuta, legiony to
Niech Piłsudski bierze władzę.
Trudno objaśnić w sposób taki encyklopedyczny, słownikowy rolę, jaką odgrywał Józef Piłsudski w polityce polskiej do maja 26 roku. Był wszystkim, ale był nikim. Był byłym wielkim politykiem, był byłym naczelnikiem państwa, był współtwórcą niepodległości, ostatnie zajmowane stanowisko do połowy 23 roku to szef sztabu generalnego, ale potem emeryt w Sulejówku, który siedział, pisał swoje teksty o charakterze pamiętnikarskim, później polemicznym, ale wyłączony całkowicie z życia publicznego, na własne żądanie, z własnej chęci. To Piłsudski wycofał się do Sulejówka, a nie jego wycofano. Ale poza Piłsudskim istniała grupa ludzi, których spajała jedna rzecz. Dwie właściwie, będąc sprawiedliwym. Posłuszeństwo i subordynacja wobec wodza, wobec komendanta, jak go nazywali, i wspólne pojmowanie idei Polski. Wspólne imię Piłsudskiemu, czyli mówiąc wprost, podejmowanie idei Polski takie, jak ją widział Piłsudski. To byli przede wszystkim jego podkomendni z legionów, także w mniejszej części działacze wywodzący się z Polskiej Partii Socjalistycznej. To były takie nazwiska jak Walery Sławek, jak późniejszy premier Aleksander Prystor, późniejszy premier Kazimierz Świtalski, późniejszy minister spraw zagranicznych Józef Beck. Nie mówię tutaj o całej grupie zawodowych wojskowych w służbie czynnej pozostającej. I kilkudziesięciu jeszcze co najmniej polityków prawie równego formatu, prawie o równych zasługach i prawie równych stanowiskach i stopniach.
Józef Piłsudski.
Człowiek jakoby ujarzmia żywioły. Żywioły nie jego ręką wytworzone na naszym Podole płaszcz. Żywiołów tych dawniej liczono zaledwie kilka, a liczba ich rośnie prawie z roku na rok. Zaprzęga je człowiek do roboty, jak jakie woły roboty.
Piłsudski mógł liczyć na swoich chłopców w każdych warunkach i wszędzie, w każdej sprawie. Legalnej czy nielegalnej, uczciwej czy nieuczciwej. Nie twierdzę, że takie podejmował, ale miał te możliwości. Dlatego też, jeżeli w 25 roku zaczęto myśleć w tych sferach o możliwości przejęcia części przynajmniej władzy, Piłsudski miał bardzo silny element oparcia, mógł ten zamysł przewrotu, zamachu stanu przeprowadzić w sposób skuteczny. Miał się na kim oprzeć w wojsku i poza wojskiem, bo dodajmy jeszcze jedną rzecz bardzo istotną.
Piłsudczycy nie tworzyli w tym momencie żadnej własnej organizacji politycznej, infiltrowali wszelkie inne. Poza może narodową demokracją, ale działali wśród socjalistów i wśród ludowców i w mniejszościach narodowych. Wszędzie mieli swoje tak zwane wtyczki, przez które oddziaływali w ogóle na te całe środowiska. Generalnie Piłsudski postrzegany był wciąż jako człowiek lewicy. Nie bardzo wierzono, że wysiadł na przystanku Niepodległość czerwonego tramwaju. Cały czas kolorowi pojazdu, którym się posuwa, zwłaszcza prawica, przyglądała się z wielkim zaniepokojeniem i podejrzliwością.
Józef Piłsudski.
Woda więc obraca koło. Słońce ogrzewa pole, elektryczność pracuje we wszystkich kierunkach. Ogień daje ciepło. Woły roboczy czyni z elementów swoich. I dumny jest z tego, że dzieło nie swoje opanował i zmusił do niewolniczej roboty dla swojej jedynie wygody. Dumny jest z tego, lecz już ma dostateczne do tego zasady.
Jak można określić koncepcję Piłsudskiego? Chodziło przede wszystkim o wzmocnienie władzy wykonawczej kosztem władzy ustawodawczej. Podejmując akcję przywracania swojego imienia w czynnej polityce, bo parę lat abstynencji politycznej to bardzo wiele, żeby wypaść z obiegu, wypaść z gry, Piłsudski rozpoczął bardzo brutalne ataki na posłów, na parlament. Mówi się często teraz półgębkiem, niektórzy mówią o tym wprost, że sytuacja w Polsce obecna bardzo przypomina sytuację sprzed maja 25 roku. Radziłbym poczytać to, co Józef Piłsudski pisał o polskim parlamencie. Panach, których największy wysiłek umysłowy polega na lizeniu swojej zafajdanej bielizny, to bardzo łagodne. Używał dużo mocniejszych słów w wywiadach prasowych, obrażał i lżył ten parlament. Po części trzeba powiedzieć nie bez racji. Bo nie był to parlament sprawny, był to parlament rozdarty między antagonistyczne grupy interesów i między antagonistyczne interesy. Parlament, który wyżej stawiał interes partyjny, to było wielką słabością polskiej demokracji niż interes państwa. Natomiast Piłsudski stawiał przede wszystkim na zrozumienie interesu państwowego, na uznanie jego nadrzędności ponad wszystkie podziały polityczne. I to był bardzo atrakcyjny, bardzo mocny, wyrazisty i słuszny program. Stawiał także na ustabilizowanie stosunków międzynarodowych. Słaba władza wykonawcza, zależna od parlamentu, nie była w stanie tego zrobić. Silny ewentualnie rząd, tak. I ten rząd miał być zatem silny, żeby mieć swobodę postępowania w stosunkach międzynarodowych. Wreszcie na ogólną sanację, czyli poprawę, uzdrowienie obyczaju publicznego. Tu także obiecywał tropić złodziejstwo, wszystkie szuje, jak to określał, i szumowiny, które obsiadły to państwo w aparacie administracyjnym, w aparacie sądowniczym, w wszystkich służbach państwowych.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny
12 maja 1926 roku.
Powiedzieliśmy sobie, proszę Państwa, o pewnych przygotowaniach Józefa Piłsudskiego do podjęcia zamachu stanu. W nich mieściło się także zdecydowane, brutalne atakowanie wszystkich potencjalnych przeciwników w wojsku. Było ich kilku. Stanisław Szeptycki, najstarszy rangą oficer z armii austriackiej, jakby senior tej wpływowej grupy oficerskiej, któremu Piłsudski powiedział publicznie, aczkolwiek w wąskim gronie, bo pan jest, panie generale, jak ta dziewka sprzedajna, która daje, tutaj trzeba wykropkować czy wypikować na dwie strony. Omal nie doszło do pojedynku, Piłsudski zresztą od tego pojedynku się wymówił pod nie w pełni przekonywującymi hasłami. Obrażał generała Sikorskiego, ale potrafił zmieszać z błotem także generała Kazimierza Sosnkowskiego, który miał pewien kompromisowy projekt ułożenia statusu wyższych władz wojskowych. Piłsudski chciał, żeby władze wojskowe były praktycznie niezależne od rządu, żeby stanowiły państwo w państwie z uwagi na specyficzne położenie w Polsce, aby kierował nimi generalny inspektor sił zbrojnych, który nie miał nic wspólnego z parlamentem, ale któremu parlament nie wtrącałby się do jego polityki budżetowej, polityki personalnej w armii. To było oczywiście w tym systemie politycznym nie do przyjęcia. To była utopia. Ale Piłsudski chciał tę utopię zrealizować. Pierwszym etapem przygotowań było obalenie rządu jesienią 25 roku Grabskiego i powołanie rządu także zaufania społecznego Skrzyńskiego, do którego weszli nawet do tej pory pozostający poza układem politycznym przedstawiciele Polskiej Partii Socjalistycznej. Ministrem spraw wojskowych został generał Lucjan Żeligowski, bliski bardzo marszałkowi, jako że wywodzący się z Wileńszczyzny. Piłsudski go cenił, szanował. On przymknął oko na przygotowania, które ruszyły pełną parą od jesieni 25 roku nad przeprowadzeniem zbrojnego zamachu stanu. Na rocznicę 11 listopada zgromadzeni legioniści oferowali marszałkowi swoje szable, co było bardzo jednoznaczną deklaracją już nie tylko politycznej, ale ponadpolitycznego podziału.
Generał Gustaw Orlicz-Dreszer.
Składamy ci, komendancie, nie tylko nasze serca, ale wierne w zwycięstwach zaprawione szable.
Rząd nie chciał tego widzieć, parlament tego nie słyszał, rząd nie reagował. Dopiero upadek gabinetu w początku maja 26 roku spowodował dość szybkie działania. Na premiera koalicyjnego rządu centroprawicowego wysunięto Wincentego Witosa. I tu, proszę Państwa, powtarza się pewna sytuacja, która powtarza się już w dziejach Polski, w dziejach II Rzeczpospolitej.
Obawa i lewicy, i Piłsudskiego przed stabilną większością centroprawicową, bo ta większość, jeśli by się potrafiła zjednoczyć, stworzyć stały, silny blok, była w stanie przeprowadzić zwycięstwo w swoje wyborcze i rewizję ustawy zasadniczej. Stworzyć takie warunki polityczne, w której Piłsudski o wpływie na władzę i powrocie do władzy nie miałby co marzyć. A to było śmiertelne niebezpieczeństwo. Trzeba było zrobić zatem wszystko, aby ten rząd obalić.
Z wywiadu Wincentego Witosa dla Nowego Kuriera Warszawskiego.
Niechże wreszcie marszałek Piłsudski wyjdzie z ukrycia. Niech stworzy rząd. Niech weźmie do współpracy wszystkie czynniki twórcze, którym dobro państwa leży na sercu. Jeśli tego nie zrobi, będzie się musiało mieć wrażenie, że nie zależy mu naprawdę na uporządkowaniu stosunków w państwie.
Piłsudski zaczął robić wiele. Sfingowano zamach rzekomy na jego dworek w Sulejówku, gdzie siedział i kontemplował rzekomo, jak starożytni wodzowie rzymscy, swoje przeszłe przewagi dla potrzeb przyszłych Rzeczpospolitych. Tak naprawdę zajmował się intrygami politycznymi w tym momencie. Rzekomo dworek ostrzelano i ostrzelano jego córki, co było wymysłem propagandowym. Następnie sam marszałek udzielił prowokacyjnego wywiadu do prasy, który został zdjęty przez cenzurę rządową w całości. To było już jakby wypowiedzenie wojny. Co myślał i czego chciał Józef Piłsudski, wyprowadzając wojsko na ulicę w maju 26 roku? Czy chciał wojny bratobójczej? Nie. Czy chciał przelewu krwi? Nie. Chciał demonstracji zbrojnej. Uważał, że prezydent Wojciechowski ustąpi pod wpływem tej demonstracji, odwoła Witosa i da Piłsudskiemu władzę nad wojskiem. Tu pomylił się jednak srodze.